Cześć kochani, witam was na kanale Kraina Bajki. Dzisiaj dalej będziemy przeglądać gazetki od firmy Serwis Media Zawada. O tak, dzisiaj nam się tutaj trafiła gazetka z Ben Tena. Czy jesteście ciekawi, co tam w środku znajdziemy? No i czym tu jest ta oto nasza niespodzianka, nasz prezent? A, mamy tutaj dwa prezenty. O rady, dobra, rozpakowujemy to i przeglądamy. Słuchajcie, odpakowałam naszą gazetkę. Zobaczcie, co tutaj w niej znalazłam. Mamy tutaj takiego lizaka, lizaka, który jest mega kwaśny. Tutaj mamy coś taki jakby termometr, który nam pokazuje stopień kwaśności. Nasz lizak ma stopień trzeci. O, będzie na pewno bardzo kwaśny. I ciekawe, czy też będzie taki smakowity. No dobra, odłożymy go na chwilę i zobaczymy, co my tu mamy dalej. Otóż mamy tutaj taką gierkę. Kosmiczna rozgrywka. Otóż mamy tutaj piłeczki, które będziemy wyszczeliwywać za pomocą tej dźwigni i zdobywać poszczególnie punkty. Zaraz zobaczymy, jak to działa. Tak jest, oto nasza gierka. Widzimy tutaj punkciki. Dostaniemy dwadzieścia pięć punktów, jeśli trafimy kuleczką tutaj w tą zatoczkę, w tą rynienkę. Oraz jak trafimy kuleczką o tutaj. Dostaniemy pięćdziesiąt punktów, jeśli trafimy tutaj w tą rynienkę. O, patrzcie, już kuleczka sama tam się dostała. No a sto punktów najwięcej, jeśli trafimy tutaj w ten kosz. Ale oprócz tego mamy też taki labirynt. Możemy tutaj tymi właśnie srebrnymi kuleczkami przejść labirynt i wejść tutaj w środeczek. Ciekawe, czy nam się uda. Zapewne nie. Jestem kiepska w te klocki. No, eh, dobra, nieważne. Zobaczmy może lepiej tą tutaj gierkę, czy nam, ile nam punktów się uda zdobyć. Musimy, o, o, dobra, posłusznie kuleczki wróciły na swoje miejsce. No dobra, zobaczymy. Uwaga! Ciach! No nie, dostaliśmy zero punktów. No dobra, jeszcze raz. Wracaj, kuleczko. Dobra. O tak, jeszcze raz. Trzy, dwa, jeden.
Serio? Znowu nic? No nie, nie podoba mi się to. Nie, nie podobają mi się gry, w których się nie da <laughs> wygrać. O, dobra. Trzy, dwa, jeden. Może tak lekko zrobić. Czy coś? Wow, mamy dwa razy po dwadzieścia pięć punktów! Wow, dostaliśmy, mamy pięćdziesiąt punktów. No dobra. Zobaczymy dalej. Z jeszcze raz. Do trzech razy sztuka się mówi, nie? My <laughs> zrobimy więcej razy. O! dwadzieścia pięć punktów. Ach, dobra. Ostatni raz. Bo napiszcie mi w komentarzach, czy lubicie takie właśnie gierki. Takie właśnie podstawowe gierki, które dają naprawdę dużo frajdy. Znowu nic, dobra. Mówiłam ostatni raz, prawda? Dobra, kłamałam. Jeszcze raz. Jeszcze raz. Mówię, no. I... dwadzieścia pięć! A, dobra, jestem kiepska w to, przyznaję. Bierzmy się za przeglądanie gazetki. Zostawmy tą grę na razie. Okej, tak wygląda okładka. Mamy tutaj Bentena, jakiegoś potwora. Powiem wam, że nie znam nazw tych potworów, ale wygląda bardzo strasznie. Ale oglądałam tą bajkę, oglądałam ją nie raz. Ale jak one się nazywają, nie pamiętam. No dobra, przejdźmy tutaj dalej. Mamy spis treści. No dobra, idziemy dalej. O, mamy komiks, o tak. Nie, nie czytamy komiksu. Komiks to możecie sami przeczytać, prawda? Oczywiście. O! A tu mamy bohatera numeru. Mamy tu, o, coś nam się przykleiło. Mamy tutaj kulopłota. Kulopłot, kulopłot. <laughs> Haha, śmieszne. <laughs> Ale uroczy. Uj, tutaj mamy ciekawostki o nim, jaki, z jakiego jest gatunku, z jakiej planety on pochodzi, jego umiejętności oraz słabości. O tak! Bohater czy zbir? A, tutaj mamy test! O! Możemy zobaczyć, czy jesteśmy bohaterem, czy zbirem. <laughs> Ho, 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 ho. No dobra. Będziemy robić test? A zróbmy test, to jest bardzo ciekawe. Armia zmutowanych świń! <laughs> Doktora Animo przejmuje władzę nad miastem. Jaki masz plan? A. Czas na bohatera! Szukam wsparcia, a następnie przebieram, przerabiam mutanty na kotleciki wieprzowe. Huhu.
B. Zakładam słuchawki i gram, póki nie zrobi się spokojnie. C. Dogaduję się ze świniami i rządzimy miastem razem, a później je zdradzam. Łohohoho. Dobra, co wybieramy? Hmm, myślę, że poprawnie byłoby wybrać A, co nie? O, muszę znaleźć jakiś długopis. Czekajcie chwileczkę. Dobra, znalazłam takiego oto pisaczka. Dobra, zaznaczę krzyżykiem A. Następne. Widzisz kota, który utknął na drzewie. Co robisz? A. Przemieniam się w muchę i ratuję Kiciusia. Czekajcie. Jak mucha ma uratować Kiciusia? A, bo to jest ten potwór jakiś. No dobra. <laughs> B. Robię mu fotę i wrzucam na stronę z zabawnymi kotami. O, lubię z- śmieszne kotki. A wy lubicie śmieszne kotki? Śmieszne kotki są super. C. Ratuję go, a następnie mutuję. Ło, zawsze marzyłem o dwugłowej bestii stojącej na straży mojego pokoju. O ranu, to brzmi strasznie. Myślę, że tym razem również weźmiemy A. Co byś wolał mieć? Fajną komórkę, masę kasy, władzę nad światem. Myślę, że hmm, jednak z tych tu opcji m, chyba masę kasy, nie? No bo ja jakby mam, będę miała masę kasy, no to będę miała też fajną komórkę oraz w sumie jak będę miała bardzo dużo tej kasy, to władzę nad światem również będę miała, prawda? Ha. Na drugą stronę, do czwartego podpunktu. A pytanie brzmi, uratowałeś świat. Znowu, komu się pochwalisz? A. Nikomu, sprawiedliwość jest wystarczającą nagrodą. B. Wszystkim, dosłownie. C. Uratowałem świat? Ja? Ho, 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 ho. Okej. Hmm, no ja nie wiem, czy warto... No myślę, że warto się pochwalić, że się uratowało świat, no nie? Hmm. Piąte. Coś wielkiego i kosmicznego rozwala miasto. Co ty na to? A. Wskakuję w kostium superbohatera i ścigam bestię. B. Cofam się powoli i po cichutku i chowam się pod łóżkiem. C. Zniewalam potwora i zmuszam do pracy na rzecz mojego imperium zła. Yy, yy, yy. Nie wiem, czy chciałabym być superbohaterką. Hmm. No ale weźmiemy A. Szóste. Odkrywasz super potężną kosmiczną komórkę energii. Co z nią robisz? A. Pokazuje władzom miasta, aby mogły za darmo dostarczać energię dla całej okolicy. B. Wykorzystuje ją do skonfigurowania najfajniejszego na świecie systemu gier komputerowych łączego, Z połączonego z kinem domowym. Wow. C. Zasilam ją potężny strumień klonujący i się duplikuje. Wow, w sumie to bym chciała mieć y, klona wtedy, by mógł za mnie chodzić do szkoły i robić wszystkie rzeczy, których ja nie lubię. Ha, wybiorę C. I ostatnie pytanie, siódme. Który nagłówek najbardziej Ci się podoba? Hmm, A. Bohaterowie ratują miasto. B. W środku kupon na darmowe wakacje. <laughs> C. Miasto przejęte przez obcych. Prawdą jest to, że czytamy te wiadomości, które są złe i to ludzie puszczają też w telewizji. Wszystko, co jest złe, no nie, tak nie uważacie? I myślę, że <laughs> jednak przeczytałabym Miasto przejęte przez obcych, bo mnie najbardziej to zainteresowało, bym była ciekawa, czy przeżyję tą inwazję, czy nie. Rozwiązanie, mamy rozwiązanie. Aby poznać swój wynik, skorzystaj z przelicznika obok i sumuj punkty za wszystkie odpowiedzi. Ile mamy? Dobra, policzymy. Mamy raz, dwa, trzy, trzy A. Mamy B. Raz i dwa. Dwa B i jedno C. Czyli... Chyba nie rozumiem. Jak A, C. Aha, tu są punkty. Zero. A, no dobra. Czyli jak B, to dostajemy jeden punkt. Czyli mamy dwa B, czyli mamy dwa punkty. I mamy jedno C. Czyli mamy cztery punkty. O, od zera do cztery. Dobra, mamy tu. Jesteś prawdziwym bohaterem, dzielnym i uczciwym. Benowi przydałaby się twoja pomoc w walce z U F O zbirami. Wow, ale czad! Ale super! Jestem bardzo chętna pomóc Benowi, a wy? No dobra, jedziemy dalej, przejrzymy, co my tutaj dalej się tu kryje. Kosmiczna pracownia. Łohoho, strefa obcych. A tutaj mamy stworzyć własnego kosmitę. Potężna moc Dian... Ojej, co tam jest napisane? Diamentowego bywa niewystarczająca. A, ten to jest diamentowy. Dobra. Połącz moce muchy, cze... czterorękiego i szarej materii i przedstaw na rysunku nowego, zmutowanego obcego. O ja, ale jestem ciekawa, co byście tutaj wymyślili.
Hmm, a może napiszcie mi w komentarzach, jakby wyglądał taki wasz zmutowany potwór, co wy na to? O, tu mamy przedstawione gry, najróżniejsze gry. I słuchajcie, zagadka rozwiązania. Inferno, tak nazywa się ten czerwony, ognisty potwór z okładki. Mamy tutaj oj, napisane co nieco o nim, o jego świecie. Mamy tu też grę. Co my tu jeszcze mamy? Tu mamy reklamę. O, obcy z życia wzięci. <laughs> Ho, ho. Mamy tutaj pokazane śmieszne gatunki ryb, które wyglądają, jakby były nie z naszej planety. Tutaj mamy też reklamę. O, plakat! O, ja cię kręcę, kochani! Uwielbiam plakaty. Kiedyś miałam cały pokój wywieszony w plakatach. Całe ściany były pokryte przez plakaty z różnych gazetek. Teraz już nie, już nie mam, ale naprawdę uwielbiam plakaty. O, a tutaj mamy oglądaj premierę na kanale Cartoon Network. O, lubicie Cartoon Network? O, są naprawdę bardzo super bajki i animacje. A tu mamy łamigłówkę. O, ile razy <laughs> znajdziemy tutaj słowo chili, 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 chili. <laughs> Haha. No, na pewno dużo. O, i arab labirynt mamy. Co za kanał? Ho, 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 ho. No, nieźle. Ale superowo. Kryminalne zagadki kosmosu. Wow. Jak dobrze znasz przeciwników Bena. Wow. No, tak naprawdę nie znam za bardzo. No, ale naprawdę super, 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 super zabawa. O, a tu mamy kolejny komiks. Wow. A to co to? Mamy pojedynek! Ja cię kręcę! Wow! O! Odkryj Tajlandię! I taka. <laughs> O, a tutaj mamy ankietę. Możemy tutaj wysłać producentom gazetki nasze uwagi odnośnie jej. No i na tym właśnie się skończyło. O moi, o, a tu mamy zapowiedź następnego numeru. O, dwa prezenty. Wow, jaka super lampka! I niespodzianka, ja cię kręcę, ale superowy! O. No, moim zdaniem naprawdę bardzo super gazetka i bardzo superowa gra na nudę idealna. O, i ten tutaj lizaczek, którego zaraz schrupię. Niam, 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 niam. No to co, ja będę się z wami żegnać i będę was zachęcać, żebyście odwiedzili mnie w następnym odcinku i żebyście wstawili łapki w górę. No to co? Widzimy się w następnym odcinku. Widzimy się oczywiście. No to co? Pa, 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 pa!